Uchwała w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego części terenów położonych we wsi Słomin po wschodniej stronie Alei Krakowskiej w gminie Raszyn, obszar pierwszy. Proszę Pani Moniko, oddaję Pani głos.
Plan ten został zrealizowany na podstawie uchwały podjętej w maju 2014 roku. Obszar wskazany do sporządzenia planu obejmuje działki pomiędzy Aleją Krakowską a ulicą 6 Sierpnia. Obszar w planie wskazany jest jako teren o przewadze zabudowy mieszkaniowej od strony ulicy 6 Sierpnia i pod zabudowę usługową od strony Alei Krakowskiej. Zgodnie z artykułem 20 ust. 1 ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym stwierdza się, że te funkcje nie naruszają obowiązującego studium. Projekt planu został zaopiniowany, uzgodniony i wyłożony do publicznego wglądu w dniach od 7 kwietnia do 7 maja. W wyznaczonym terminie składania uwag, czyli do 21 maja 2015 roku, nie wpłynęła żadna uwaga.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, otwieram dyskusję w tym punkcie. Jeżeli są pytania, uwagi. Panie Sławku, oddaję Panu głos, bo ma Pan dużo znaków zapytania. To proszę bardzo.
W paragrafie 9 jest taki zapis w tym punkcie pierwszym, tak? Oznacza się tereny zdrenowane oraz ustala się dopuszczenie inwestowania po przebudowie lub likwidacji drenażu. Słowo likwidacji mi się też nie podoba, bo najprościej było zlikwidować dreny, a potem mamy takie problemy, jakie mamy. Dlaczego to zostało jakoś zapisane? Bo przebudowa, okej, wszystko jest w porządku, ale tu mam taką uwagę.
Znaczy to zależy, znaczy o tym decyduje Wojewódzki Zarząd Melioracji i Urządzeń Wodnych, bo wszelkie działania na terenach zdrenowanych będą prowadzone w uzgodnieniu z tym zarządem. I może zajść sytuacja, że gdzieś na końcówce, na przykład jeżeli byśmy na przykład się budowali, jeżeli chcielibyśmy inwestować gdzieś w środku gdzieś obszaru zdrenowanego, to musimy ten obszar wtedy przerobić, ten dren tak przerobić, żeby, czy to odwodnienie tak przerobić, żeby ono dalej funkcjonowało w całości. Natomiast jeżeli na przykład jeżeli jest sytuacja, że będziemy gdzieś na obrzeżu obszaru zdrenowanego i na przykład gdzieś na samych końcówkach, to no nie ma sensu tego przebudowywać, bo akurat w tym rejonie już nie będzie powiedzmy potrzebny i wtedy zapewni możliwość likwidacji. Natomiast o tym, czy to będzie likwidacja, czy przebudowa, już decyduje WMIUP.
A nie na etapie planu po prostu nie przewidzimy wszystkich sytuacji, więc żeby nie zamknąć możliwości właśnie w tej sytuacji właśnie jak będzie możliwa likwidacja tego drenażu, żeby nie zamknąć możliwości, dlatego jest taki zapis. I to nie jest tak, że od razu cały drenaż będzie zlikwidowany, no bo nad tym zgodnie z prawem czuwa gmina.
Jeszcze mogę jedno słowo.
To rozumiem, że te uzgodnienia są obowiązkowe, tak? Na tych terenach, w tym.
Zgodnie z opinią Wojewódzkiego Zarządu Melioracji, to znaczy to Wojewódzki Zarząd Melioracji takie określa, tak, opiniuje projekt planu i określa, co o co by wnosił o zamieszczenie jakichś zapisów, tak? I tutaj melioracje wnoszą o zamieszczenie w planie zapisów zobowiązujących inwestorów do przebudowy bądź likwidacji urządzeń drenażu z przyzagospodarowaniem działek i oczywiście no, uwzględniania i opiniowania tego zagospodarowania.
No, jak oni wnioskują, tylko że potem mamy takie problemy, tak? Wchodzimy w prawda, jak mamy, prawda?
Ale nie mamy inwentaryzacji
Bo inwestor jak gdzieś doczyta, że może zlikwidować, to on zlikwiduje się, nie będzie zastanawiał, czy to jest w środku, czy gdzieś.
melioracji, tak? Ale on sam nie może, on musi wszystko.
To znaczy, wiecie Państwo, ten zapis jest umieszczony po to, żeby wojewoda w każdej sytuacji mógł przyjąć to za dobrą monetę. Mianowicie wszystkie opinie zostały tutaj umieszczone w tym tekście, mimo że rzeczywiście często z praktycznego punktu widzenia one mogą być szkodliwe. Natomiast to ten, który opiniuje, czyli w tym przypadku GMIUP, taką klauzulę kazał zapisać tutaj. To także to jest tylko po to, żeby wypełnić ich chęci i wolę tutaj.
Mam jeszcze taką generalną uwagę do tych wszystkich, że wszędzie tutaj te powierzchnia biologicznie czynna jest dosyć mała, prawie 20%, tak? Co tu zrobić, żeby trochę tej powierzchni było więcej? Nie wiem, czy te parkingi na przykład nie powinny być jakoś budowane na przykład z płyt ażurowych, prawda? No bo wyobrażam sobie 80% tej powierzchni teraz zabudowanej, tak? Całkowicie zabudowanej. Gdzie ta woda ma wszystko się podziać, prawda? I będziemy, bo ja mówię już tak trochę na przyszłość, bo za chwilę będziemy uchwalać nowe plany dla już dużych terenów, tych pod usługi, pod produkcję i wszędzie będziemy używać tego sformułowania 20% biologicznie czynnej No, żeby to się nie zrobiło niebezpieczne bardzo.
Znaczy ja
Jak my tę wodę wszystko odprowadzimy?
powiem tak, że znaczy 20% powierzchni biologicznie czynnej mówi pan o terenach zabudowy usługowej.
Tak, tak, przeważnie, bo w mieszkaniówce jest przeważnie 50 i to już jest tak dosyć.
Bo mieszkaniówce... No właśnie, tak. Tak, ale znaczy ja od razu wyjaśnię, że to wynika ze specyfiki tych dwóch funkcji, bo mieszkaniówka charakteryzuje się tym, że funkcją towarzyszącą zabudowie mieszkaniowej są ogrody i tam ten procent powierzchni biologicznie czynnej jest zachowany. Natomiast specyfiką zabudowy usługowej jest to, że wymaga ona miejsc do parkowania. Miejsca do parkowania są traktowane jako teren niebiologicznie czynny, jako kratka, jako taka, czy tam jako raster, jak zwał, tak zwał, nie jest uważana za powierzchnię biologicznie czynną, więc żeby uniknąć po prostu problemów z uzyskiwaniem pozwolenia na budowę, jest zaproponowany niski wskaźnik powierzchni biologicznie czynnej dla terenów usług. Natomiast oczywiście dla terenów zabudowy mieszkaniowej jak najbardziej staram się trzymać jak największy się da.
No, ale te parkingi takie, chociażby taki parking, jak jest u nas przy kościele, tak, w Raszynie, jest oczywiście to mogło być nazwane biologicznie czynną. I takie parkingi należałoby jakby sugerować w planach, żeby ci usługodawcy, tak, czy producenci, żeby takie parkingi mieli, co najmniej, tak. Pan, panie wójcie, tak chciał.
Pewnością tylko chciałbym dodać tutaj przykład parkingu przy kościele jest najlepszym przykładem, jak jest realizowana powierzchnia biologicznie czynna. Taki zwykły ażur, czyli ta płyta ażurowa betonowa nie jest traktowana jako powierzchnia biologicznie czynna, nawet w jakimś tam ułamkowym procencie. Tylko tego typu właśnie kratka jest kratką rzeczywiście biologicznie czynną i ona ma tą zakres około 90%, przelicza się jako 90% powierzchni biologicznie czynnej. Aczkolwiek no, zastosowanie jej przy parkingach do hurtowni czy zakładów usługowych, no, gdzie już wjeżdża cięższy sprzęt, a nie tylko samochody osobowe, jest dość trudny. Jedyną możliwością byłoby rzeczywiście wprowadzenie wyższego parametru powierzchni biologicznie czynnej, co oczywiście zmuszałoby inwestorów do stosowania tego typu kratek, co mamy przy kościele. Bo tam też my nie zastosowaliśmy tej kratki, nawet nie będę ukrywał z troski o środowisko, no zastosowaliśmy ją tam, dlatego że tam był zapis o 70% powierzchni biologicznie czynnej. No, jedyna możliwość uzyskania tego proporcji było tak, że w części parkingu trzeba było zastosować tę kratkę, a tylko w części jest położona kostka.
Dobrze, dziękuję. Jeszcze mam... Tutaj znowu się powtarza ta szerokość tych dróg, prawda, od 4 do 5 metrów, tak? No, ja, tak jak to pan Andrzej Górecki dobrze odczytał moją intencję, ja to mówię w kontekście właśnie przyszłych, prawda, że jeżeli tu tak pozapisujemy, to inni też do nas przyjdą, słuchaj, no zapisaliście, on nie będzie się pytał, że tak projektant uważał, że tutaj to można, a tutaj to nie można. No, tam uzgodniliście 4 metry drogę, to i mnie dajcie 4 metry, tak? No to tak będzie, tak jest, znam życie. Druga sprawa, jeszcze <clears throat> w paragrafie 17, w punkcie 4 zasady modernizacji, rozbudowy i budowy systemów infrastruktury technicznej odpowiednio z paragrafem 10. Chyba albo 11, albo nazwa tego paragrafu będzie inna. Będzie chodziło o rozbudowę komunikacji. Bo ten paragraf 10 brzmi inaczej.
Jak zwykle dziękuję za spostrzegawczość. Zgłaszamy to jako autopoprawkę. Oczywiście powinien być paragraf 11.
Proszę.
Dobrze, wiem, ja to cieszę.
Czy ktoś jeszcze z Państwa ma jakieś uwagi? Bardzo proszę, Pani Radna.
Witam Państwa. Nie miałam okazji jeszcze się wypowiadać. Ja proponuję również zwiększenie parametru powierzchni biologiczno-czynnej do 30%, ponieważ jest problem z odprowadzeniem wód i uważam, że jeżeli to są nawet tereny usługowe, że ten problem będzie istniał, jeżeli będą duże powierzchnie przeznaczone pod budowę. Także moja propozycja jest taka, żeby zwiększyć powierzchnię biologicznie czynną do 30%. Dziękuję.
To znaczy, jeżeli chodzi z punktu widzenia prawnego, to jeżeli taka uwaga skutkowałaby ponownym wyłożeniem tego projektu planu i nieuchwaleniem go w dniu dzisiejszym. Tak? Ja mam taką prośbę do Państwa, ponieważ te plany są publicznie wyłożone do publicznego wglądu, w związku z tym, jeżeli są tego typu uwagi, żeby one wpływały na etapie wyłożenia, wtedy albo przed wyłożeniem, w momencie składania wniosków do danego planu, wtedy i nam jest łatwiej jakby opracowywać te plany. No my też nie znamy wszystkich zamiarów inwestorów. Jeżeli wykładamy projekt planu i nie ma w nim do niego uwag, no więc uważamy, że inwestorzy są zadowoleni, tak? Albo nie wiem, niektórzy może nie przeczytali, nie widzieli, nie zauważyli tego. Natomiast no, w momencie, w dniu dzisiejszym taka zmiana wymagałaby ponownego wyłożenia do publicznego wglądu.
I nieuchwalenia go w dniu dzisiejszym.
Jeżeli mogę tylko dodać, Pani Tereso, no ja rzeczywiście miałem to zaznaczone jako tam w którejś uchwale, ale wcześniej tego nie powiedziałem. Dzisiaj już zostały przyjęte dwie uchwały z takim samym procentem, z tego samego rejonu, więc w tej chwili no, zatrzymywanie tej uchwały może być jakieś rzeczywiście może nie do końca fair, ale uwaga jest słuszna Pani Teresy, że no, prośba do planistów, tak, żeby na przyszłość starali się odwrotnie, tak, no znamy te problemy, tak, i żeby jednak przynajmniej na początku projektować jak największe te powierzchnie biologiczne czynne i dopiero później ewentualnie uwzględniać, nie uwzględniać prośby, bo jak się da biologicznie czynnej 70%, to mieszkaniec przyjdzie, powie, zróbcie mi chociaż 50, prawda, i będziemy wszyscy jakby wygrani, prawda, ale jak mu damy 40, to już będzie w ogóle niezadowolony. To tylko tyle. Ktoś jeszcze? A, pani Ina.
Proszę Państwa, tam gdzie jest działalność usługowa, nie przesadzajmy z tą powierzchnią biologicznie czynną. Wiadomo, tam gdzie są firmy, tam gdzie są hurtownie czy magazyny, to nie tylko chodzi o parking, ale potrzebne są utwardzone place manewrowe, potrzebne są drogi dojazdowe, potrzebne są różne powierzchnie, na których prowadzi się działalność. To nie jest park, żeby zieleni tak dużo było. A poza tym, jeżeli droga czy plac jest utwardzony kostką na przykład, to też jest to, że tak powiem, wsiąka woda. To nie jest tak, że woda jest nie do opanowania, że coś zaleje, że coś tego. Teraz są takie technologie utwardzenia dróg, że spowodują wsiąknięcie wody, nie zalewanie czegoś tam, więc nie przesadzajmy. Uważam, że taki procent, jaki jest, może zostać i to w niczym nie przeszkadza. Dziękuję.
Ja jeszcze chciałem, jeśli można, jeszcze chciałem dodać, znaczy tutaj ad vocem, że w planie mamy ustalenie odprowadzenia wód opadowych do sieci kanalizacji deszczowej, ale oczywiście kanalizacji takowej nie ma, ale jest ustalony priorytet lokalizowania zbiorników retencyjnych lub dołów chłonnych lub na teren własny nieutwardzony. I teraz, czyli ten teren własny biologicznie czynny, na który by ta woda miała być odprowadzona, jest tylko jedną z opcji. I w przypadku właśnie niewystarczającej powierzchni biologicznie czynnej inwestor jest zobowiązany do zrobienia zbiornika retencyjnego bądź jakiegoś zbiornika chłonnego, tak aby z tą wodą opadową sobie poradzić. Dziękuję bardzo.
Pani Moniko, tutaj uwaga pana radnego Strzyżka była do tej strony 18.
Tak, w paragrafie 17.
Jak ma brzmieć dokładnie ta autopoprawka, żebyśmy mogli przegłosować?
W paragrafie 17, w punkcie 4 zasady modernizacji, rozbudowy i budowy systemów infrastruktury technicznej odpowiednio zgodnie z paragrafem 11, a nie 10. Odpowiednio zgodnie z paragrafem 11, a nie 10.
To jest jedna autopoprawka, tak? Zgłoszona do tego projektu uchwały. Proszę bardzo, jeżeli są kolejne pytania, to proszę dawać pytania. Jeżeli nie, to zamkniemy dyskusję, przejdziemy do głosowania projektu uchwały ze zgłoszoną autopoprawką. Nie widzę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego części terenów położonych we wsi Słomin po wschodniej stronie Alei Krakowskiej w gminie Raszyn, obszar pierwszy, ze zgłoszoną autopoprawką? Proszę o podniesienie ręki. 19. To jednogłośnie, bo tyle osób jest na sali. Dziękuję bardzo.